Siema, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się tym, jak zwiększyć FPS-y w GTA. No i co? Zaczynamy. Na samym starcie musimy tutaj sobie odpalić wyszukiwanie uruchom. Potem dajecie temp i wam wyskoczy coś takiego. Usuwacie wszystkie pliki oraz powtarzacie to samo, tylko że z następnym folderem, który zaraz wam pokażę. Tak jak widzicie, tych plików może być tutaj od groma, ja miałem ich ponad 500. A następnie usuwacie wszystko. Przepraszam za te Windowsowe te, ale mikrofon mam pod przycisk. Następnym czynnością będzie sprawdzenie aktualizacji sterowników karty graficznej. Zajdziecie do swoim panelu karty graficznej, ja pokażę na przykładzie AMD. I tutaj, o, jak widzicie, mam aktualizację, zrobiłem po odcinku. Klikacie pobierz, instaluj. Następnym czynnikiem będzie sprawdzenie aktualizacji Windowsa. Musicie przejść do ustawień Windowsa i tam szukać, zaraz wam pokażę jak. I klikacie sprawdź aktualizację. Jeśli to zrobicie, przechodzicie do kolejnej ustawienia, przepraszam. Granie, Xbox Game Bar, tu wyłączycie. Tryb gry włączacie i wychodzimy stąd do strony głównej. Tutaj wchodzicie w prywatność i wszystkie te zakładki tutaj, wszystkie te tutaj usuwacie, wyłączacie wszystko z nich. I lecicie tak całe. Najważniejsza jest zakładka w aplikacjami w tle. Następnie wychodzicie stąd i w polu wyszukiwania wpisujecie plan zasilania. Tutaj zmieniacie zaawansowane. Dysk twardy wyłącz po minut 0 i minimalny i maksymalny dajecie na 100%. Tutaj dajecie najwyższą wydajność, ale zaraz do tego przejdziemy. Znów wyszukujecie plan baterii.
I tutaj dajecie najwyższą wydajność. Następnie wchodzicie do programu, który będzie w opisie. Na wszystko zezwalacie. I tutaj wszystkie te suwaczki dajecie na 100%. Następnie bierzecie program drugi. Na wszystko również zezwalacie. Jak już wam się odpali, to wpisujecie dane tutaj, które wam podam w opisie. To są dane dla 8 GB RAM, więc macie 8 GB RAM, to przepisujecie to. Jeśli nie, to dam wam w opisie resztę. Najważniejsze jest to, żeby startować za każdym razem przed uruchomieniem gry i nie możecie go wyłączyć, bo nie będzie działał. I to musicie robić co każde wejście do Windowsa przed grą. Następnie będzie ustawienia Steam, ale to tylko dla osób, które mają GTA ze Steama. Więc przechodzicie w Steama. Tutaj, tutaj, nie tutaj, przepraszam, tutaj. Ustawienia w grze i robicie wszystko tak, jak ja mam. Możecie sobie zatrzymać i zobaczyć. No i najważniejszą czynnością jest ustawienie dobrze ustawień w GTA. Nie mogę tego pokazać, ale pamiętajcie, żeby zejść wszystkim na najniższe, ustawić te suwaczki od przechodniów na najniższe, to wszystko wam sporo zabiera klatek. Dzięki za oglądanie, zostawcie suba, jeśli pomogłem i cześć.